Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii od Q jeden do Q cztery. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka sposobów na zbrojenie połączeń płyt karton gipsowych, zarówno tych oryginalnych krawędzi, jak i tych krótszych, przy użyciu różnego rodzaju narzędzi oraz kilku rodzajów taśm zbrojących. Nie zabraknie również kilku praktycznych tipów, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynamy. Płyty mam już zafugowane oraz na pierwszy raz zaszpachlowane wkręty, no i te wszystkie sposoby omawiałem w wcześniejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku będę działać tylko i wyłącznie na masie Knauf Fill and Finish i jest to masa gotowa, dedykowana do właśnie suchej zabudowy w standardzie od Q jeden do Q cztery. Pojawiło się kilka komentarzy pod ostatnim filmikiem, że ta masa się w ogóle do tego nie nadaje. Dobrze wiedzieć, bo pracuję na niej już chyba z czwarty rok i nigdy nie miałem z nią problemu. Mało tego, jak wi-, możecie zauważyć, jest ona do tego dedykowana. Pojawił się również komentarz, że ta masa w ogóle się do tego nie nadaje, bo jest to typowy finish. Tutaj się nie zgodzę z tobą absolutnie, chociaż ta masa ma taką właściwość i już tłumaczę, na czym to polega. W sytuacji, kiedy działam na tej masie przy użyciu boksów, spoinerów czy też aplikacji wałkiem, zawsze dodaję dwieście mililitrów wody na wiaderko, jednak w sytuacji, kiedy przepuszczam ją przez agregat, nie dodaję absolutnie żadnej wody, tylko od razu mieszam zawartość w wiadrze i ona ma taką właściwość, że gdy przejdzie przez ten agregat, jeszcze bardziej się upłynnia i ma jeszcze lepszy poślizg niż jakbyśmy dodawali do niej nie wiadomo ile wody i w takiej sytuacji jest ona właśnie typowym finiszem. W pierwszej kolejności Wam pokażę, w jaki sposób zbroję krótsze połączenia płyt karton gipsowych przy użyciu taśmy papierowej. A tak właściwie mam tutaj taśmę Kurt, która bardzo przypadła mi do gustu, ponieważ jest ona bardziej wytrzymała niż zwykła taśma papierowa i podejrzewam, że finalnie na nią się tylko przerzucę. Jeden z moich znajomych powiedział mi, że używa ją do wtapiania narożników wewnętrznych zamiast tough tape'u i zdecydowanie wychodzi to o wiele lepiej finansowo. Oczywiście w tej serii to przetestujemy. Osobiście nie fazuję tych krótkich połączeń płyt karton gipsowych i w wcześniejszym odcinku tłumaczyłem dlaczego. Już kilka razy wałkowałem ten temat i przedstawiałem mój punkt widzenia odnośnie fazowania krótszych krawędzi pod taśmy papierowe i pod tymi filmikami na TikToku były również komentarze, że wiele ludzi również działając na flizelinie tego nie robi i nic się z tym nie dzieje. Oczywiście nie namawiam Was, żebyście pomijali etap fazowania płyt, bo każdy odpowiada i wyłącznie za swoją robotę. Dobra, w pierwszej kolejności nanosimy masę, można to zrobić wałkiem albo szpachelką. Ja tym razem zrobię to szpachelką. Teraz biorę taśmę i ją przykładam w naszą spoinę. Kolejnym etapem jest wyciśnięcie nadmiaru masy spod tej taśmy. Najlepiej przy taśmie papierowej rozjeżdżać się od środka zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Dobra, mam już tą masę wyciśniętą, czyli taśma została prawidłowo przyklejona. Jeszcze w tym pierwszym podejściu robię taki zabieg, że rozszpachlowuję tutaj te przejście z tej taśmy na około dziesięć do piętnastu centymetrów. Później Wam wytłumaczę, czemu tak robię. Pamiętajcie również, żeby w pierwszym podejściu nie zakrywać tej taśmy naszą masą.
Dobra, teraz w pierwszej kolejności warto wycieniować jednym pewnym ruchem przejście między powierzchnią płyty karton gipsowym a naniesioną naszą masą. W tym celu wystarczy przyłożyć szpachelkę i do powierzchni naszej płyty przyciągnąć ją mocno, a z drugiej strony lekko unieść. Dzięki temu nie będziemy mieli tak zwanych w środowisku szpachlarzy strupów, które są później ciężkie do rozszpachlowania, a tym bardziej do szlifowania. No i teraz biorę szpachelkę i po prostu przejeżdżam, profilując sobie to przejście. I tak przyszykowaną spoinę zostawiam do wyschnięcia. No dobra, ale o co tak naprawdę chodzi w tym zbrojeniu i rozszpachlowywaniu połączeń płyt karton gipsowych na jej krótszych krawędziach w sytuacji, kiedy nie działamy na płytach cztery Pro. Płyta cztery Pro to jest taka płyta, która z czterech stron ma oryginalne krawędzie, czyli takie zagłębione. Jeszcze w jakiś czas temu w ofercie Siniata były dostępne płyta Synia i wyglądały one w ten sposób, że jak mamy tutaj od boku, byśmy popatrzyli na tą płytę, tutaj są jej krótsze krawędzie, były one w ten sposób skonstruowane, że na ich końcach były one cieńsze o jakieś dwa milimetry. Tutaj szła już normalna grubość, no i z drugiej strony to samo. I działały one na takim systemie, że jak się kręciło je do profilu, były one dociskane, dzięki czemu jak mieliśmy płyty, to powstawała właśnie na ich łączeniu taka delikatna łódka, dzięki czemu można było uzyskać idealną powierzchnię. Dobra, tutaj mamy narysowany hieroglif, który przedstawia połączenie płyt właśnie karton gipsowych na jej krótszym boku. Generalnie w pierwszym podejściu zbroimy czy to flizeliną, czy taśmą papierową, czy taśmą kurt i w tym momencie cokolwiek nie nakleimy, mamy już bułę. Oczywiście wszystko jest to tak na wyrost przerośnięte i będzie na wyrost rysowane, ale żeby Wam to lepiej zobrazować. Cokolwiek wkleimy, mamy tutaj bułę. I tak pokazywałem przed chwilą w pierwszym podejściu na około piętnaście centymetrów od tych rantów tej taśmy rozszpachlowuję to przejście. Jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, właśnie zasada na taśmie papierowej jest taka, by finalnie na jej powierzchni było jak najmniej masy. A więc w kolejnym podejściu, jak już mi ta spoina wyschnie, biorę boksa ośmiocalowego, czyli o szerokości dwadzieścia centymetrów i również powtarzam ten zabieg, rozszpachlowując to szerzej. Jak mi już to wyschnie, biorę kolejno boksa dwunastocalowego i również robię ten sam zabieg od skraju tej taśmy, rozszpachlowuję w drugą stronę. Dzięki temu te połączenie mam rozszpachlowane na około sześćdziesiąt centymetrów I nie jest ono zauważalne gołym okiem, że jest tu jakaś buła. Dopiero gdy aplikuję gładź po całości, to zasłaniam tą taśmę papierową i dzięki temu finalnie mam na niej bardzo mało masy. No dobra, to teraz kolej na zbrojenie połączeń płyt karton gipsowych. Pierwsze dwa połączenia zrobię przy użyciu taśmy flizelinowej. W pierwszej kolejności musimy nanieść naszą masę na spoinę. Do tego możemy użyć na przykład szpachelki i zrobić to ręcznie. Ja jednak w tym wypadku posłużę się wałkiem. Jest to ten sam wałek, który używam do szpachlowania wkrętów i również nadają się właśnie do nanoszenia masy na nasze spoiny. Teraz do zaaplikowania taśmy flizelinowej będę używać rolkata z firmy Luti Parfait. Jest to urządzenie, które zostało stworzone z myślą, żeby właśnie po skończonej pracy nie trzeba było go myć i służy właśnie do aplikowania taśmy papierowej czy też flizelinowej. Posiada on jeszcze tutaj taki pojemnik, do którego możemy nalać wodę oraz pokrętło, w którym ustawiamy, ile ma nam nawilżać ewentualnie taśmy papierowej. Co do nawilżania taśmy papierowej, jest to temat dosyć mocno sporny. Ja osobiście uważam, że nie trzeba tego robić. We Francji urządzenie to cieszy się dużą popularnością i tam mają taki system, że jedna osoba idzie, aplikuje masę na spoiny, a druga rozwija taśmę z tego właśnie rolkata. Ewentualnie zamiast wałka można używać również agregatu hydrodynamicznego i nanosić naszą masę przy użyciu wąskiej dyszy. Można też aplikować nim taśmę w narożniki, wystarczy po prostu ten wichajster przekręcić i mamy wtedy rolkę dociskową do narożnika. Oczywiście pokażę to urządzenie jeszcze w boju w kolejnych odcinkach, gdzie będę poruszać temat wklejania taśm narożnych. Gdy mam już naniesioną flizelinę na naszą spoinę, teraz trzeba ją docisnąć. Ja do tego zadania użyję właśnie dekolisa o szerokości trzydziestu centymetrów. W przeciwieństwie do taśm papierowych, flizelinę od razu możemy zamknąć w standardzie Q jeden. Do tego celu teraz, gdy mamy już ją dociśniętą, będę smarować jeszcze raz wałkiem, no i oczywiście znowu to ściągać dekolisem. I zrobione. Dobra, teraz Wam pokażę trochę inny system i w tym wypadku będę sobie nanosić masę na naszą spoinę przy użyciu szpachelki. Tym razem do naniesienia flizeliny użyję sobie dekolisa. Jest to bardzo fajny system w sytuacji, kiedy do czynienia mam na przykład z wysokimi sufitami bądź też ścianami, bo dzięki temu nie musimy latać po drabinie. Wystarczy sobie kawałek masy yy, narzucić na dekolisa, przykleić tą flizelinkę delikatnie, przy, przyłożyć do naszej spoiny. No i teraz pozostaje docisnąć jeszcze raz tą flizelinę.
No i ponownie nanosimy masę na naszą spoinę. Tym razem na tą spoinę naniosłem trochę szerzej masy przy użyciu wałka ośmiocentymetrowego, ale równie dobrze do tego zadania mógłbym użyć wałka osiemnastocentymetrowego. A zrobiłem tak po to, by pokazać Wam w akcji pacę bananową. Paca profilowana o lekkim łuku, dzięki czemu jesteśmy w stanie sobie wyprofilować spoinę z lekkim nadmiarem. A po co tak to profilować? Ponieważ każda masa w czasie schnięcia ma skurcz i dzięki temu, jeżeli znamy bardzo dobrze materiał, na którym pracujemy, jesteśmy w stanie sobie tak to zrobić, że po wyschnięciu będziemy mieli idealną płaszczyznę. Oczywiście Partfilisa również możemy sobie przerobić na pacę profilowaną, wystarczy tylko podkładki złożyć z jednej i z drugiej strony, jednak w takiej sytuacji jak się to, na to zdecydujemy, to już używałbym wtedy tego Parfilisu tylko do tego celu. No i w sumie ja na tym nagraniu zrobię to Parfilisem. I zrobione. A jakbyście chcieli zakupić tą blichówkę, bananówkę, to specjalnie dla Was w Pomp Serwis jest przyszykowana cena promocyjna za sześćdziesiąt dziewięć złotych plus koszt wysyłki. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz Wam pokażę, w jaki sposób zbroję połączenia płyt karton gipsowych przy użyciu zundera i taśmy Kurt. Jest to bardzo sprytne urządzenie, które polega na tym, że zakładamy sobie naszą taśmę czy też flizelinę, następnie przewlekamy to przez spoiner, aplikujemy masę do środka i wskutek ciągnięcia naszej taśmy jest ona od spodu przesmarowana. Za kamerą piętro wyżej testowałem ten chiński odpowiednik i przyznam szczerze, że jestem mega zawiedziony. Taśma w tamtym spoinerze o wiele bardziej toporniej wychodzi, trzeba bardziej się nasiłować. Dodatkowo przy drugim otworzeniu spoinera tutaj plastik pękł mi od spodu, przez co masa zaczęła wyciekać, było to mega uciążliwe, no i zresztą wyglądam, jakbym z tą masą jakiś pojedynek toczył. Upartego tamtą podróbą można to robić, ale po co, skoro mam na stanie oryginał, to będę nim robić, żeby robić to szybko i komfortowo. Wiecie, to jest taka sama sytuacja jak z oryginalną pompką Delco, no i tańszym zamiennikiem za pięćdziesiąt złotych. Oczywiście, że można tym napompować, ale ma to wiele minusów w porównaniu do oryginału. A mianowicie ta oryginalna jest zrobiona z dwóch części, to jest jeden element, no i tutaj drugi się tylko wyciąga. Ta pompka jest zrobiona z trzech elementów, tutaj dwa się rozkręcają, no i ta żółta szczyca. Przez to bardzo ciężko jest nabrać odpowiednią ilość masy do tej podrabianej pompki, ponieważ cały czas gdzieś zasysa lewe powietrze, dodatkowo ma jakieś dziwne uszczelnienia. No i w ogóle, żeby cokolwiek nabrać, trzeba to robić szybko i dynamicznie. Przy oryginalnej pompce nie ma takiego problemu, możemy to robić wolno, szybko, a i tak zawsze ta masa zostanie do niej napełniona. Dobra, wyciągam sobie masę z mojego zunderka i ciągniemy w dół. W kolejnym kroku biorę szpachelkę i będę dociskać tą masę, jednocześnie wyciskając nadmiar spod tej taśmy.
I w takiej formie pozostawiam to do wyschnięcia. Co prawda nie wygląda to jakoś mega fajnie estetycznie, ale na tym etapie musi to tak wyglądać, ponieważ taśmy papierowe nie zaleca się zamykać w jednym podejściu masą. Ponieważ jeżeli byśmy to zrobili, to schnięcie masy spod tej taśmy byłoby o wiele bardziej utrudnione, przez to cały etap o wiele bardziej by się wydłużył. A w najgorszej sytuacji, jeżeli byśmy robili to dzień po dniu, czyli od razu zamknęli sobie tą taśmę papierową, od razu Q dwa, następny dzień gładzie po całości, to mogłoby być dojść do takiej sytuacji, że dopiero po jakimś czasie ta masa spod tego papieru dopiero by sobie doschła, przez to ta taśma zostałaby lekko podciągnięta, no i byłoby widać wszystkie łączenia. Co do wklejania tough tape'ów na zwykłe płaskie połączenia, uważam to za gruby przerost formy nad treścią i nawet jeżeli ta taśma byłaby znacznie tańsza, to i tak bym tego nie robił. Ponieważ nie jest ona typową taśmą papierową, ma ona również domieszki jakichś tworzyw sztucznych i masa pod nią bardzo, bardzo długo wysycha, plus dodatkowo jest ona dosyć gruba. Ale oczywiście stosuję tą taśmę, tylko że do wklejania w narożniki wewnętrzne. Istnieje jeszcze urządzenie, które tak naprawdę łączy z sobą rolkata i zundera, są to tak zwane bazuki. Jednak koszt takiej bazuki to załóżmy plus minus sześć tysięcy złotych. Dodatkowo od razu trzeba zakupić dedykowaną pompę z gęsią szyjką, żeby ją ładować, czyli kolejne dwa tysiące złotych. A Wy w jaki sposób najczęściej wykonujecie zbrojenie połączeń płyt karton gipsowych? Dajcie koniecznie znać w komentarzu, na jakiej masie, na jakim rodzaju taśmy, no i oraz jaką techniką. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i do następnego.